Siemano widzowie, dzisiaj otwieranie Apple Watcha, mojego nowego. ASMR, tylko niezbyt wiem, jak to się robi. A, to już wiem, dobra, to lecimy. Ale to jest ładne. Takie ładniutkie. Okej, tu jest pasek, to zostawimy to. Tu jest sam Apple Watch, no i tyle. Na początku chyba zajmiemy się Apple Watchem, powiem wam, że to opakowanie i to tutaj sobie zostanie. Teraz się zajmiemy Apple Watchem samym. Pierwszy raz będę to robił. Nie wiem, czy było dobre ASMR. Albo tak. Dobra, tyle za ASMR. Jest Apple Watch, ok. Co my tu mamy w ogóle? Papierologia. Nie, kabelek, tu jest kabelek. Ale ładne to. Ładnie to zapakowane, powiem wam. A teraz sam Apple Watch. Zobaczmy, jak to wygląda. O, jaki ładny. Otwórzmy go tak delikatnie usio. Co jeśli widzicie mikrofon, to taki mam mikrofon. Sobie już to wiecie. Ale to jest ładne, ładne. Takie leciutkie. Proszę, to będzie Apple Watch. Takiego będę miał. Tylko sobie też odłożymy za chwilę na bok. To też sobie odkładamy już na bok. Teraz przejdźmy do paska. Bo to też jest ciekawe, jak to jest pewnie tam zapakowane, bo ja pierwszy raz to mogę robić samemu. To jest pierwszy nowiutki, jaki mam. Produkt Apple. A więc, wiecie, to jest takie dla mnie super. To na razie zostawimy tak, to potem sobie jakoś ładnie poskładam. Włożymy sobie to. Teraz zajmiemy się, patrz, samym tym Apple Watchem, w sensie samym paskiem. To znów będzie ASMR trochę dłuższe. Okej, ASMR znów zrobione. Let's go, jaki to ładny pasek. Ładny pasek. Czekaj, to się tak wysuwa w ogóle. No takie, wiecie, profesjonalne, kurde. Okej, odłożymy to. To. Pudełeczko. Pyk. Sam paseczek. Założymy paseczek, myślę. Czekajcie, tylko sobie krzesło tu dam. Muszę wam za chwilę odłożyć. Na chwilę tylko. W sumie może będziecie mnie słyszeć, nie wiem.
Słychać mnie? Słychać mnie. Dobra, to idealne mam miejsce sobie. Otworzymy sobie ten paseczek. Krzywo. I don't know, jak to się robi, więc jak powiem opakowanie, to powiem. Okej, to się tak wysuwa. Okej. To się tak wysuwa dziwnie. Okej. To znów odłożymy tutaj. Ale wracając do tego opakowania na chwilę, ono bardzo ładne takimi Apple Watchami, nie? Tylko pasek taki ładny sobie wybrałem, co nie? Założymy sobie go od razu. Nie wiem, co na dół, czy na górę, to chyba na górę. Czy tu. Okej. Padł mi pasek na chwilę. Nie mam pojęcia, jak to jest. Okej. Okej. Jeden pasek właśnie. Ładnie to wygląda. Takiego sobie szarego wziąłem, no bo myślę, że szare to taki ten, bo ta poświata była też taka ta północna czy południowa, nie wiem. Tak ładnie to wygląda. Bardzo ładnie moim zdaniem. Czy jest jakkolwiek naładowany? Sprawdźmy to. Nie. A więc musimy teraz otworzyć jeszcze raz moje przepiękne opakowanie z Apple Watchem. Wyciągnąć to. Logo, jak tutaj będzie nawet nie wyciągano, no i tak ładnie to jest pakowane, to jest świetnie, że nikt by się nie spodziewał czegoś innego po Apple'u. Tak cieszę, widzowie. Jak to zrobić? Jak? Czekajcie, to muszę odkminić. Tak. Nie wiem. Ja to, widzowie, za chwilę odkminię, tylko nie wiem, jak to wysunąć. Aha, to i że to się tak wyciąga. O, okej. To jest fajnie zrobione. Czyli ja znów muszę tu sobie odłożyć. To w sumie też sobie możemy tutaj odłożyć. No, to taka ładna ładowareczka. Bardzo ładnie się trzyma. Poczekajcie. Nie wiem, czy mój komputer tutaj ma USB-C. Jest naładowany, ale nie wiem, spróbujemy.
Chyba nie jest naładowany. Z tego sobie to podłączymy, zobaczymy. Jest. Jest, włącza się. Cieszę się, widzowie, cieszę się. Po prostu się cieszę, powiem wam. Znów wracam do tego opakowania. Jest prześwietne opakowanie. No jak ciocia to ogląda, to ciocia patrz, jakie to jest przepiękne opakowanie po prostu. O, ma iPhone'a. To jest takie, nie z takiego zwykłego papieru, to jest takie fajny taki papier. O, trzeba podłączyć teraz jeszcze. Włączyłem. Czyli widzowie, no muszę pójść pod ładowarkę. Swoje ładowarki, której tu nie mam. Bo się ładuje, z tego co rozumiem. Czekajmy chwilę, dajmy chwilę. Ogólnie tak, zapomniałem o daniu subskrypcji, żeby powiedzieć wam, żebyście dali subskrypcję. Czekaj, na chwilę będzie was telepało. Ops, odciąłem kamerę. Widzowie, będzie chwilę czarno. A już jest? Dobrze? Czekajcie, pójdę po swoją ładowarkę, tylko sprawdzę. Mam ustawione skróty klawiszowe w OBS-ie. Zatrzymać nagranie. Dobra, zwracam za chwilę za was. Czekajcie. No widzowie, konfiguracja będzie na następnym odcinku, więc trzymajcie się, widzowie, i do następnego. Siemanko!